Hej, a więc dzisiejszy filmik jest um, pierwszym filmikiem z moich wakacji. I mówię cicho, ponieważ wszyscy śpią już, a trudno mi coś nagrać, więc um, obiecywałam wam, że będę nagrywać filmy z lotniska i tak dalej, ale jest to dość trudne, ponieważ byłam cały czas z moją mamą, a mi jest dziwnie nagrywać przy mojej mamie i mojej mamie jest chyba dziwnie, jak przy niej nagrywała. To było dość trudne i mi się nic nie udało. Poza tym byłam tak zmęczona i właśnie wyglądam okropnie przez to, ponieważ nie spałam zbyt długo i tak to wyszło, więc powiem wam ogólnie, co robiłam przez tak naprawdę dzień i pół, coś takiego. A więc my mieliśmy przesiadkę w Szwajcarii i jak leciliśmy na przykład do Szwajcarii, a podali mi mus malinowy, truskawkowy, w każdym razie jakiś jogurt i na to taki jakby dżem, coś takiego. I ja to jadłam i w środku był kawałek plastiku. I go prawie zjadłam. I zdecydowałam, właśnie będę się dzieliła z wami takimi dziwnymi historiami, które mi się przydarzyły. To na samym samolocie, jak się już przesiedliśmy do, tam, do tego samolotu do Bangkoku, który już leciał, to było coś tak, nie wiem, ja chciałam spać, ponieważ ja od, no, od wielu dni już wstawałam o, o godzinie piątej, kładłam się późno, bo mi po prostu psy nie dawały spać wieczorem, a i budziły o piątej rano, więc tak cały przez ten tydzień spałam po pięć godzin cały czas. Więc a, byłam dość zmęczona i chciałam po prostu pójść spać, bo mi się oczy zamykały i nie, ja nie umiem iść spać, jak jest światło, jak się ludzie patrzą i ci lu- ludzie jeszcze jedli. Ja tak, ja nie mogę pójść spać, jak ludzie jedzą, jeszcze patrzą się i tam chodzą i podają jakieś napoje. Po prostu nie mogłam. I bo ja obiecałam wam, że odpiszę na te maile w nocy, bo myślałam, że dam radę, bo normalnie ja nie lubię spać przez tą noc, a nie chce mi się po prostu. Ale teraz to był taki wyjątek. Ja myślałam, że ja padnę tam, po prostu mi się oczy zamykały i próbowałam zrobić wszystko, żeby nie zasnąć, bo nie, nie, ja tak nie, nie lubię, źle się czuję, jak tak śpię. I oni się tam chyba zbierali do godziny pierwszej z tym wszystkim, z tym jedzeniem i ja naprawdę myślałam, że tam zaraz zacznę, nie wiem, to, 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 to było okropne. W końcu jak zasnęłam, to tak, to zasnęłam. No i jak rano mnie obudzili, to było dziwne, ponieważ kelner stał nade mną. Nie kelner, jak tam stewardess, nie wiem, facet w każdym razie. Um, stał nade mną i tak to było dość dziwne. I tak się patrzył i dziwnie, nie wiem, ja, ja nie lubię się budzić, jak ludzie na mnie patrzą. Nie wiem, czy wy znacie to uczucie, a to jest takie...
Uuu, co on tam <laughs> robił? Um, no, więc to było dość dziwne. Um, ja nie wiem, czy większość z was tak lata takimi lotami do, dość długimi, nocnymi czasami, ale z tego co wiem, to nie. Więc jeśli kiedyś będziecie lecieć, to uważajcie, żeby się właśnie nie obudzić z takim kimś, kto stoi i się patrzy na was. No i później jak właśnie wysiadłam z tego samolotu, to była godzina czternasta coś w Bangkoku. I no, i ogólnie tak już poszło. Poszliśmy do samochodu i tam był mój brat, bo mój brat z moim tatą pojechali dzień wcześniej, bo nie było miejsc w samolocie już, więc musieliśmy się tak rozdzielić. I a mój brat, y, bo on wie, że ja uwielbiam chleb czosnkowy i oni byli w pizzerii i mi przywiózł chleb czosnkowy, który był do, taki zimny. A no, chleb czosnkowy jest dobry, jak jest go, taki gorący lub ciepły, więc... Ale to było takie słodkie. I później e, ja, ja zaczęłam tęsknić za Dodusiem, a Jatką, to są moje psy jakby co. I on zaczął udawać psy. I to było takie słodkie. No więc później, a jak przyjechaliśmy już do hotelu, to ogólnie od razu poszłyśmy z mamą na chińskie jedzenie i zaczęło tak padać i musiałyśmy chodzić po tym centrum handlowym, co tam było. No i to się właściwie nudziłyśmy. Czy ja coś tam kupiłam? Nie, tam nic nie kupiłam. O, i planuję kupić e, wam kilka rzeczy na jakiś taki giveaway, czy jakiś konkurs, który mam zamiar zrobić, bo ja nie wiem, ja wiem, że, je wy, że wy je bardzo lubicie, ja też je bardzo lubię. I tylko nie wiem jeszcze, co kupić wam, bo zawsze kupuję kosmetyki, ale tak w Azji jest fajnie, że można je kupić, bo to jest coś innego, czego nie ma w Polsce. Więc to jest fajne i to mi się podoba tutaj. Więc jeśli macie pomysł, co byście chcieli dostać na przykład w giveawayu, albo co byście, nie wiem, co byście chcieli, żebym ja rozdała, to po prostu napiszcie. Jeśli, bo wiem, że dużo osób właśnie lubi kosmetyki, bo to są trochę inne, ale jeśli ktoś chce jakiś, nie wiem, paralizator, bo sprzedają takie, ale nie, chyba zatrzymaliby mnie na lotnisku z takim, to napiszcie tylko, okej, nie, nie mówcie, że paralizator. Później poszłyśmy, tam jest taki uliczny bazar, że się idzie i są stoiska i jest bazar. I sobie kupiłam kilka rzeczy i je wam pokażę. Więc byłyśmy w takim fajnym miejscu, to, to jest właściwie na tej stacji tego nadziemnego metra, czy na, nie wiem jak to się nazywa. I tam jest coś, co się nazywa uh, Beauty Buffet i tam ogólnie ma, to jest w ogóle, sklep wygląda jak taki bufet i tam macie różne kosmetyki i była jakaś promocja na lakiery i sobie wybrałam taki zielony. I ja, wiecie, że mam pełno zielonych lakierów, ale ja strasznie lubię robić ombre i mam, to będzie już ostatni, będę teraz mogła sobie zrobić taki zielono-morskie ombre. Jest to bardzo fajne.
I kupiłam sobie trochę biżuterii, a, oczywiście, a, ale nie mam zamiaru dużo pak- e, kupować, bo jeśli widzieliście mój opakowaniu film, to nie mam za dużo miejsca i więc nic nie kupuję, żeby mieć miejsce na wasze rzeczy na giveaway. Ale kupiłam sobie w każdym razie kolczyki. Taki pokażę wam, nie wiem czy widać. Nie chcę za blisko, ale no, macie. Tak wygląda. Nie wiem, mi się strasznie podobają. Jest dość lekki, a większość tych dużych kolczyków jest dość ciężka. I następne dwa to sobie tam um, takie. To są takie same jak tamte, tylko że są niebieskie i nie mają takich monet. A więc mam takie jeszcze kolczyki. I ostatnią rzecz, którą kupiłam, to otworzę dla was taki naszyjnik. A, zaplątało mi się, czekajcie. Taki naszyjnik. On tak wygląda, jest dość długi i ma niebies, niebieski i ma takie fajne, jakoś ostatnio lubię takie koraliki. Um, I powiem wam, ile za to zapłaciłam, więc to było za piętnaście złotych, sto pięćdziesiąt batów. Więc uważam, że to jest, nie jest to dość drogie jak na taki cały duży naszyjnik.
Więc um, moja karta pamięci się zepsuła, tak jakoś totalnie, nic z nią nie robiłam, ale mi mówi, że jest zapełniona, chociaż jest jeden film, a na niej można mieć dwie, dwie godziny filmów aż i jest jedno zdjęcie. Um, więc chyba się zepsuła, albo nie wiem, co z nią zrobić, naprawdę, ja się na tym nie znam. Um, żegnam Was i to był mój e, filmik z pierwszego dnia i przepraszam za to, że mi się trochę coś popsuło. Ale pa pa!